Cześć! Zaprezentuję w tym filmie uniwersalne narzędzie do ściągania izolacji z przewodów okrągłych. Ja używam wersji dla osób praworęcznych. W sprzedaży są dostępne również wersje dla leworęcznych. Narzędzie służy do szybkiego i precyzyjnego usuwania izolacji z przewodów okrągłych, takie jak stosuje się do mm, układania instalacji elektrycznej w domach, czyli na przykład trzy razy jeden i pół milimetra kwadratowego do pięć razy dwa i pół milimetra kwadratowego oraz mm, do przewodów teleinformatycznych i kabli koncentrycznych. Mamy tutaj ergonomiczną rękojeść ułatwiającą naciskanie, usuwanie i przecinanie wzdłużne izolacji. Pokażę Wam, jak to wygląda. Zwalniam blokadę. Automatycznie mi się otwiera. Mogę umieścić przewód dokładnie tyle, ile potrzebuję. Jeżeli przewód mi jest oczywiście dłuższy, nie ma żadnej przeszkody, on po prostu będzie wychodził automatycznie tutaj. No, zobaczmy, jak się to odizolowuje. Jak widać, jest to dziecinnie proste. Jeśli chodzi o cięcie wzdłużne, to tutaj pod tym naciskiem jest dodatkowy nożyk. Wystarczy umieścić przewód, przesunąć kawałek, dokładnie tyle, ile potrzebujemy. Następnie w tym miejscu ponownie rozciąć izolację. Tutaj w tym miejscu, gdzie zakończyliśmy cięcie wzdłużne. I w ten oto sposób bardzo łatwo jest ściągnąć izolację nawet na środku przewodu. Zobaczmy jeszcze, co się stanie, jeżeli bardzo mocno nacisnę na nożyk. Czy uda mi się uszkodzić izolację przewodu? Przesunę ten kołnierz w dół. Jak widać, nie ma tu żadnych uszkodzeń. Także przyrząd jest naprawdę bezpieczny dla przewodu, jak również dla nas samych.
Spróbuję jeszcze ściągnąć izolację z przewodu pięć razy dwadzieścia, pięć razy dwa i pół milimetra kwadratowego. Czyli tak poprzednio umieszczam dokładnie tyle, ile chcę. Tu na przykład tyle. I tak jak poprzednio. Zobaczcie, w ogóle ta część nie jest nacinana, dlatego nie dochodzi do uszkodzeń izolacji przewodu. W przyrządzie tym mamy możliwość pracy w trudno dostępnych miejscach, na przykład puszki pod gniazda. Tu na, tutaj mam przykładowo taką puszkę i bardzo często te przewody są bardzo głęboko. Dzięki tej konstrukcji tutaj, którą producent zrobił, to jest takie zaokrąglone i zwężone. Możemy dostać się naprawdę głęboko. I tutaj na przykład spróbuję ściągnąć izolację z tego, co mi zostało. Zobaczcie. Ten przyrząd nadaje się idealnie do pracy na przykład właśnie w puszkach, które znajdują się pod tynkiem albo w jakichś kanałach instalacyjnych. W przyrządzie tym jedna strona otwiera się poprzez zwolnienie blokady, tej tutaj. Otwiera nam się to automatycznie. Dzięki sprężynce pozostaje otwarte, gdy potrzebujemy tego. Natomiast druga strona nie ma już blokady, ale sprężynka działa w, w drugim kierunku, czyli automatycznie nam się zamyka. Ta strona służy do usuwania izolacji z przewodów e, sieciowych, antenowych. Obudowa wykonana jest z tworzywa sztucznego, wzmacnianego włóknem szklanym. Co ciekawe, tutaj producent zastosował nawet wzór plastra miodu. Taki wzór powoduje, że mm, przyrząd staje się bardzo stabilny. To tworzywo, z którego wykonane jest, sprawia, że jest nie, ono się nie odkształca. Jest bardzo twarde.
Na bocznej ściance mamy nożyk do usuwania izolacji z przewodu o przekroju od zero przecinek dwa do czterech milimetrów kwadratowych. Wewnątrz tego urządzenia znajduje się dodatkowo taka skala. To jest tutaj w tym miejscu. Tu jest na przykład cztery, cztery, osiem, dwanaście, szesnaście milimetrów. Ono określa, ile ściągniemy izolacji z danego przewodu. Czyli na przykład mam tu przewód cztery, przekrój, przewód o przekroju cztery milimetry kwadratowe. Umieszczam tutaj wewnątrz tych nożyków i powiedzmy, że chcę sobie odizolować dwanaście milimetrów. Tak. Bardzo ładnie schodzi ta część. I teraz zobaczmy, czy faktycznie jest to dwanaście milimetrów. Jak widać, idealnie dwanaście milimetrów. Czyli ta skala też się zgadza. Tu pokażę Wam jeszcze, jak działa to na takich bardzo małych przewodach. Tutaj jest przewód, który stosuje się w czujnikach. Jest to pięć razy zero przecinek trzydzieści cztery milimetra kwadratowego. Tutaj mam również na skali zero przecinek trzy. Umieszczam. Skala na przykład osiem milimetrów. Naciskam bardzo mocno. Spróbuję, zobaczymy, czy uda mi się również przeciąć żyły. I teraz ściągam. Tutaj nie ma nic, żadnej uciętej żyły. A tutaj jest bardzo ładnie to odizolowane. Zobaczmy jeszcze na przewodzie typu, typu pięć razy, to jest pięć razy dwa i pół. Czyli tak, dwa i pół. Powiedzmy, że chcę dwanaście milimetrów. Tak.
Tutaj mam przewód elastyczny jeden i pół. No tak samo dwanaście milimetrów odizolowane. Jak widać, również te żyły nie są pocięte. Do przewodu sieciowego jest to już druga strona. Tutaj również mam skalę pokazaną. Powiedzmy, że chcę ściągnąć tyle. Mam ekran i poszczególne żyły kabla sieciowego. Tak jak Wam pokazałem, pracuje się tym przyrządem naprawdę bardzo dobrze. Kiedyś, kiedy zaczynałem jeszcze swoją przygodę z elektryką, to pierwsze przewody, które odizolowałem, robiłem to przy pomocy na przykład nożyka, takiego jak tutaj. Takim nożykiem pewnie, że też da się, no ale jest to już bo dosyć, mm, jakby to powiedzieć, niekomfortowe, bo raz, że można się naprawdę skaleczyć. Tutaj wystarczy niewielka, niewielki nacisk i omsknie nam się nóż i, i skaleczymy się w palec. I nie zawsze też da się to idealnie tak właśnie rozciąć, nie uszkadzając żył. Natomiast przy pomocy właśnie takiego urządzenia umieścić dwa obroty, ściągnąć. Zrobione. Dość precyzyjne narzędzie. Ogólnie w internecie właśnie słyszałem opinię, że podobno jest to jeden z lepszych e, narzędzi do usuwania izolacji.
W przypadku na przykład Yokari to tym, tym narzędziem pracuje mi się dużo lepiej, dlatego że tutaj jest fajnie wyprofilowane to urządzenie i idealnie leży w dłoni. Dodatkowo tutaj są elementy gumowe, które powodują, że palec się nie ślizga. Również dzięki temu, że ta główka jest właśnie tutaj spłaszczona, tak zwężona odpowiednio, to można pracować w trudno dostępnych miejscach. Narzędzie to udało mi się kupić dość okazjonalnie. Zapłaciłem dwadzieścia pięć procent mniej. Dodatkowo jeszcze dostałem e, prezent od sprzedawcy. Była akurat taka promocja, także dodatkowo jeszcze dorzucił mi jakiś gadżet do zakupu. Uważam, że e, urządzenie to jest warte swoich pieniędzy, z tego względu, że tak jak na początku właśnie wcześniej wspomniałem, chronimy też nasze palce. Jeśli chodzi o te nożyki tutaj, to one nie są wymienne, no i wiadomo, po jakimś czasie one się pewnie stępią i to, co pozostanie jedynie, to wymienić narzędzie na jakieś inne. Podobnie jak jest właśnie jest tutaj z tymi nożykami. Jedyną wadą, którą zauważyłem, to nie podoba mi się to, że oni sprzedają to urządzenie w takich, takim opakowaniu. Kiedyś pracowałem jako product manager i wiem, że wszystkie narzędzia czy jakieś elementy, które są pakowane w taki ładny blister, są automatycznie dużo droższe, ponieważ ten, to opakowanie no, kosztuje odpowiednio. I jeżeli na przykład tak porównałem sobie mm, różnego rodzaju rzeczy Knipexa, różne narzędzia, to gdy na przykład, nie wiem, niech będą na przykład takie e, szczypce boczne, jeżeli są pakowane w blister, to automatycznie są droższe, na przykład osiem złotych. I teraz pytanie, czy warto im płacić dodatkowo osiem złotych za coś, co od razu się wyrzuci do kosza? No nie, wolałbym, żeby to było pakowane w taki zwykły kartonik papierowy. Ja wiem, że to ładnie wygląda na półce sklepowej, no ale nie jest to fajnie, jak trzeba wyrzucić osiem złotych do kosza zaraz po zakupie.
Ogólnie polecam Wam ten przyrząd. Ja korzystam z niego na co dzień. I myślę, że to już będzie wszystko w tym odcinku. Na zakończenie jeszcze filmu zobaczycie inne moje mm, narzędzia pracy, które używam. Jeśli chodzi właśnie o ten nożyk, to jest już mój drugi. Wcześniej miałem też również taki zakupiony, tylko ten akurat służy do e, przycinania e, peszli. Prezentowałem go wcześniej e, na jednym z moich filmów. Dzięki za uwagę. Cześć.